Witajcie, widzowie. Dzisiaj e, fajne gry do zagrania ze znajomymi. A więc pierwsza gra e, karate, fajna gra do zagrania ze znajomymi. Mamy różne klu- kluby. No ogólnie walczymy sobie z innymi graczami lub ze znajomymi. Bardzo fajna gra, można, no można przy niej długo na pewno siedzieć. Druga gra to druga gra to Wyprawa na Arktantydę. Bardzo fajna gra. Ja już przeszłem tą grę pięć razy, bardzo fajna. Mamy ksy, bardziej cztery E tryby trudności: łatwy, E normalny, trudny i legendarny. Ogólnie chodzimy i no ogólnie zbieramy checkpointy, chyba że jesteśmy na trudnym, no to mamy zero żyć. Chodzimy i s- no eksplorujemy e, Arktantydę. Kolejna gra Tycą sklepu. W tej grze mamy swój własny sklep gamingowy, rozwijamy go. A no i nie polecam najpierw ulepszać budynku, tylko najpierw najbardziej to warto e, ulepszyć zapas gier. A więc to będą wszystkie gry fajne do zagrania ze znajomymi. Bajo.